Witam. A to jest Sprocket. <sighs> Mam trochę załamany głos z dwóch powodów. Jutro jest szkoła. Jakby dobra, początek roku, ale potem jest i tak szkoła. I sama szkoła nie jest zła. Jakby ta zwykła. Gorzej będzie, jak po 3 tygodniach pójdziemy na zdalne na 2 tygodnie i wrócimy w czerwcu do szkoły na hybrydowe. Co z tego, że jestem 2 razy zaszczepiony? Co z tego? Dobra, to jest Sprocket, to czym jest ta gra? Budujesz w nich swoje własne czołgi. I pomimo tego, że jest zrobiona na Unity, to myślę, że to będzie dobra gra, bo Unity nie jest złym silnikiem do gier. Trzeba wiedzieć, jak na nim robić gry, bo grałem wiele gier, które są na silniku Unity i są ok, pomimo tego, że kosztują, to i tak. Ta gra jest, myślę, że będzie warta tak 72 zł. A co tutaj zbuduję, to już poniesie mnie moja własna wyobraźnia. Dobra, piaskownica. Zdałem sobie sprawę z jednej rzeczy, że nie potrafię do końca budować w tej grze, więc zagram sobie scenariusz. Mark 4. Destroy 75% of artillery. Okej. Dobra. Co bym zrobić z tą ziomek? Przede wszystkim lepszy kąt. Troszeczkę wyższy. I ta część pancerza, gdzie to było? Angle. Ale to o hull mi chodzi. O. To się przesuwa cała, ale nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, aby tutaj był lepszy kąt. A, tu. Dobra. Okej. Dolna płyta. Nie to. O.
No spoko. Spoko. Spoko podwozie, ziomek. Mobility. Nie, żeby było aż tak daleko. Nie, nie wygląda aż tak źle jak na pierwszą budowę. Fenders. Offset, nie, aby nie były za daleko. O, jest. Tu, ok. Bazowe. O, co zrobiłem? Aha. No, spoko kąt. Nikt teraz nie przejdzie, no dobra. Załoga, ale najpierw siła ognia. Weźmy najbardziej standardowe. Działo. Kanony. Ja myślałem, że tutaj coś wystaje, aby zamontować, a to się okazuje, że działo. Dobra. Długość. Panie, z takim kalibrem to ty nie poszalejesz. Jaki to kaliber w ogóle? 30 mm. 150 mm. I teraz można rozmawiać. Dobra. Nie ma za wiele miejsca w tym pojeździe. No to bierzemy. Wieża. Trochę powiększmy tu. Tu. I teraz wysokość nie za wiele. Ok, jest więcej miejsca. Aby był większy ten tarcik. O. Nie to. O, dobra. To zmniejszymy, aby był płaściutki. Lęk. O, jest długość. A teraz przesuńmy go bardziej. O, jest. Okej. Wciąż nie ma miejsca, ale spokojnie, zrobi się miejsce.
Okej, powiększyłem trochę. Dobra, trochę dziwacznie wygląda, także dam mu więcej miejsca na kadłubie. Mobilność, silnik ciężki, zaawansowane. Ile cylindrów? Mogę 12? Jest, 12 cylindrów. To będzie Formuła 1. Max RPM. 1860, najmniej to powinno być 920, bo jak dam za mało, to po prostu silnik w pewnym momencie się po prostu zatrzyma i no. Ekstazys z tyłu. O, pięknie. Powertrain, gąsienice. Dobra. Grubość. Nie muszą być aż takie grube. Przesuńmy trochę do przodu. Z tyłu niech będzie wyżej. Dobra. Szerokość. Ok. Długość. Niech będą dłuższe, bo wtedy będzie łatwiej się jechało po terenie. Fenders. Nie za długie. Kąt. Ok. Szerokość. Jest ok. Ta dolna płyta jest trochę dziwaczna. Ok, zwiększyłem miejsca, jest ok. Jak zwiększyłem miejsca na kadłubie, to zwiększymy miejsce może w załodze u góry, bo tak trochę przypałowo to wygląda. Teraz to wygląda jak wieża tygrysa H trochę, nie? Dobra. Pancerz, bo <laughs> 10 mm, tutaj 60. Front 41 tylko? Co to ma znaczyć? Czemu tak mało? Policzki. Dobra, musimy sprawić, ile tu 17, czyli generalnie buduję czołg półśredni, nie? Dobra. Damy mu wszystko na czerwono, aby przynajmniej te 42 mm były i teraz kadłub. 56, na dole dolna płyta 29.
Lower. Nie. To było w tym miejscu. Jest. 47 mm. Szkoda, że nie mogę więcej. Dobra. Jest ok. Nie ma dramatu, jak na pierwszą maszynę. Długość 2,29 metra. Kaliber 150 mm. 40 minus 10, zobaczmy. Do góry 25, na dół minus 10. Ok, amunicja. Załadujmy 30 APHE, a wieży 40 APK-ów. Załoga w ogóle. Nasz dowódca musi coś widzieć przecież. O, tak aby lekko wystawało i miał lekką kontrolę z boku. Nasz kierowca musi też coś widzieć. Także zwiększmy, a w zasadzie zmniejszmy, aby było jak najmniej widać, aby było jak najbezpieczniej dla niego. Dobra, w dziwnym miejscu dałem. A niech po środku. Albo przynajmniej tak w miarę po środku. Działo nowy. Działo nowy, działo nowe. Gdzie ty możesz widzieć? No tu, nie? Okej. Anteny. O, to są anteny. Ja myślałem, że to jest osłona jakaś. Bo w ruskich czołgach najczęściej to jest. O. <laughs> Fajnie wygląda. W ogóle fajna gra, dobra. Dajmy po bokach jakieś fajne skrzyneczki. Okej. I jeszcze jedną. Okej, okej. Po drugiej stronie dajmy tylko dwie. Jedna tu. I druga bardziej z tyłu. Tutaj niech będzie zamontowane, nie wiem, śpiwory. Kruchacz jest. O, światła. Czy jest Armor View? Symetryczność jest włączona. Czemu nie ma tej symetrii? Nie wiem. Ozdoby. I Anti-Infirmity.
Poproszę dwunastkę, albo wiecie co? Niech będzie ten o, wieżowy karabin. I co to jest? Jakieś ozdoby. Dobra, to dajmy mu łopatę. Wielkie cholera. Ta.
3, 2, 1, go!
Kłoda.
3, 2, 1, go!
A. Dlatego tak wolno. Czekaj, to jest pierwsza wojna światowa? <gasps> Właśnie mnie oświeciło. Dobra. Czyli budujemy... Ale nie, to powinno...
Okej, może teraz coś zadziała. Dobra, wziąłem jakiś pojazd, który był już zapisany. Zaraz zobaczymy, co ja robię źle. Może podnosić armatę? Może. Nie, może poznam dlaczego. Może to ze względu na to, że moja armata była tak duża, że nie dało się jej podnieść. Może dlatego. Nie wiem, w kolejnej erze pewnie ogarnę to, albo w filmie. Nie, bo wiele lepiej ten pojazd działa. O, lecą pociski. A czemu tak długo ładuje? Nie wiem. Musi to... Au, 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 au. Strzelają do nas. Ile to jest? 600 metrów, dobra. 1000 metrów. Dobra, lećmy dalej, nie zatrzymujmy się. Lecimy. O kurna. Oj. No nie. <laughs> Help. A, nie wyjdę stąd. Dobra. Ten. Też nie, też się zaklinował. Ten nie, dobra, da się coś zrobić. Przepchniemy tego ziomka. O, jakoś biłem. Nie, nie przyjadę. Ale wsteczny. 18 do tyłu? O Jezu. Dobra. Jedną gąsienicą. Nie, za mała gąsienica. Okej, wziąłem jeszcze inny pojazd, wziąłem to coś, nie wiem. I chyba działa lepiej. Dobra. Będzie lepszy w ogóle na te... Na okopy. Ciekawe, ile to ma w ogóle pancerza. Dobra. Gdzie jest wróg?
Dobra, teraz już wiem, aby nie wjeżdżać w dziurę, bo z dziury nie wyjadę. Czy właśnie któryś z załogantów dostał? A. Przebili go jednak. A chyba dlatego, że ustawił się bokiem. Skąd oni strzelają? Tam jest coś przebite. Gdzie wy do mnie strzelacie? A tu jest coś takiego, cześć. Za nisko, tu. Jeszcze wyżej. O, tu. No, prawo. Trafienie chyba było. Ale ładuje szybko. Jest, zniszczony. O, kolejny, kolejny, kolejny. Czat. Dobra, okej, tam jest kolejny. O, ustaw się tak najlepiej. Nie przybiłem. Nie przybiłem. Nie przybiłem. Nie przybiłem. O, przybiłem. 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 Odbiłem. Nie przybiłem. Nie przybiłem. No nawet solidny, solidny pancerz. Tam jest kolejny. Zaraz ammo się skończy. Dobra, lecimy dalej. A nie bokiem. Większość moich kompanów się zablokowała, a to jest zły znak. No. Człowiek chce jechać przodem, a jedzie bokiem. To nie Initial D. O, przebił mnie. Się palę? Nie, wyciek jest.
A ci tu stoją całą bitwę. To jakbym normalnie w War Thundera grał. Dobra, chyba w tym miejscu zakończę odcinek. Bo trochę długo nagrywanie trwa. Wrócimy do budowania tego w piątek. I co ja mam teraz powiedzieć? Gra fajna, tylko trzeba ją ogarnąć jakoś. No. To ja się żegnam i cześć.